Policzanie muszkieterami. W piątek siedemnastego kwietnia mieszkańcy Polic przyłączyli się do akcji „Zbieramy krew dla Polski”.
Akcja została zorganizowana po raz drugi przez Grupę Muszkieterów i Polski Czerwony Krzyż.
No, y, jesteśmy z Polskiego Czerwonego Krzyża, z zarządu, Zachodniopomorskiego Zarządu Okręgowego w Szczecinie. Y, Jak wiemy, dziś ak- akurat w tym roku Polski Czerwony Krzyż obchodzi jubileusz dziewięćdziesięciolecia.
Polski Czerwony Krzyż oprócz honorowego krwiodawstwa i pierwszej pomocy niesie pomoc doraźną i socjalną najuboższym. Podczas akcji Policzanie mogli oddawać krew w specjalnym ambulansie P C K, który stał przed supermarketem przy ulicy Grunwaldzkiej. Ponadto odbyły się pokazy pierwszej pomocy, konkursy w bandażowaniu i konkursy plastyczne z nagrodami. Honorowi krwiodawcy otrzymali pamiątkowe kropelki. Dlaczego tak chętnie przyłączyli się do akcji?
Samo oddawanie krwi, wydaje mi się, że jest to największa satysfakcja, że możemy uratować drugie ludzkie życie.
Co minutę jest potrzebny litr krwi. Szczególne zapotrzebowanie na ten płyn odnotowuje się latem, kiedy ruch na ulicy jest większy i zdarza się więcej wypadków. Potrzebują również osoby, które przeżyły poniedziałkową tragedię w Kamieniu Pomorskim. Dlatego każdy, kto mógł i chciał, krew oddał. Niektórzy czekali na otwarcie punktu poboru krwi jeszcze zanim przyjechał ambulans.
Wydaje mi się, że to jest konieczne. Wszyscy, którzy są zdrowi, powinni oddawać krew tym potrzebującym, bo nigdy nie wiadomo, kiedy nam albo komuś z naszej rodziny przytrafi się coś podobnego i wtedy będzie potrzebna dla nich krew.
Zbiórka krwi jest częścią kampanii zainicjowanej przez Grupę Muszkieterów Konwój Muszkieterów Oddaj krew, uratuj życie i w tym roku odbywa się w obrębie trzynastu województw. Akcja rozpoczęła się trzeciego kwietnia i potrwa do siedemnastego października. Organizatorzy przewidzieli przeprowadzenie stu dwudziestu siedmiu akcji w stu dwudziestu sześciu miastach Polski.